Dzisiaj myślę, że dostaliśmy adekwatne noty akurat, więc nie zgodziłabym się z tym, że one były jakoś zawyżone.
A tańczenie na stole jurorskim to jest powód do szczególnego stresu?
Bardzo duża ekscytacja, bardzo duża adrenalina, ogromny stres.
Jak się odnosisz do tych krytycznych komentarzy, w których główne słowo, które się przejawia, to jest przede wszystkim playback?
Ja niestety nie mam takiego głosu, no nigdy nie miałam talentu do śpiewania. To jak teraz śpiewam, jest wynikiem mojej ciężkiej pracy.
Jakub Szewczyk, Świat Gwiazd, dobry wieczór Państwu. Jesteśmy po trzecim odcinku Tańca z Gwiazdami, a wraz ze mną, jakżeby inaczej, Julia Żugaj i Wojciech Kucina. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Moi drodzy, ja mam wrażenie, że nasze rozmowy cotygodniowe to są takie, to jest taka sinusoida, że w pierwszym odcinku był bardzo głośny doping żugajek i piszczenie, w drugim odcinku prawie nikogo nie było słychać, a dzisiaj było tak głośno, że czułem w uszach takie aż wibrowania. O co chodzi? Dlaczego tak? Tak, tak było. Siedziałem obok, więc wiem.
<laughs> Ja nie wiem, o co chodzi, nie było mnie na tej publiczności. Może po prostu mój apel w poprzednim naszym wywiadzie zadziałał i teraz kibicowały.
Być może tak to jest, więc twoja sprawczość jest jak najbardziej duża. Powiedzcie, czy wy w jakimkolwiek momencie tego programu czuliście się przez jury faworyzowani?
Właśnie już na którymś poprzednim wywiadzie to usłyszałam, że jesteśmy faworyzowani, ale...
Też nie rozumiem, dlaczego są takie komentarze, tak?
Nie no, wydaje mi się, że noty są adekwatne do tego, jak zatańczyliśmy. Jive był bardzo dobry. No dobra, może w drugim odcinku. Ja bym sobie nam dała trochę mniej, ale też my oglądaliśmy później ten występ i on nie wyglądał źle. Faktycznie tam było potknięcie i trochę skakania w tym walcu, ale nie było jakiej... W sensie dobrze to wyglądało. Ten taniec było widać, że włożyliśmy w to masę pracy. Tak samo dzisiaj już akurat pod Reelsem sobie trochę czytałam komentarzy, że też zawyżone noty. Akurat tu się nie zgodzę.
Ja też się zdecydowanie nie zgodzę. No weźmy pod uwagę to, że Julka tańczyła synchron z zawodowymi tancerkami i tańczyła na tym samym poziomie co te zawodowe tancerki, które cały czas są w formie i grzeją codziennie na treningach.
Tak, ja też wiem, ile poświęciliśmy na ten taniec. On może... No to jest taniec komercyjny, więc to on ma ładnie wyglądać. On może wyglądać prosto, zwłaszcza jak się go dobrze zatańczy, ale wymagał ogromu pracy. Choreografia nie była prosta, bardzo dużo skomplikowanych <laughs> kroków wymagających groove'u, bounce'u, skoordynowania różnych części ciała.
Solówka, która też mnie mocno stresowała, także dzisiaj myślę, że dostaliśmy adekwatne noty akurat, więc nie zgodziłabym się z tym, że one były jakoś zawyżone.
Też tak uważam. Zawyżone.
A tańczenie na stole jurorskim to jest powód do szczególnego stresu?
Trochę tak. Ja tak, chciałam
Chciała zrezygnować z tego pomysłu na początku.
Nie, no po co?
zrezygnować, no. No bo wymyśliliśmy sobie to w trakcie treningu, że może bym skoczyła na stół jurorski i tam sobie coś zatańczyła i jakby tak sobie ćwiczyliśmy i dosłownie wczoraj?
Przyszło coś do czego? Tak, to mówi, a może jednak nie będę wchodzić na ten stół oraz...
Tak. Tak, bo ja trochę miałam takie wrażenie, kurczę, że to będzie tak z brakiem szacunku, jak się, wiesz, odwrócę do nich tyłem i jeszcze miałam taki tam taniec, no, że trochę pupką <laughs> wywijałam i jak nie chciałam komuś przed twarzą, jak sobie już weszłam do studia i zwizualizowałam to, ale produkcja powiedziała, że to robimy to, no to mówię, no to dobra, no to robimy.
Tak. I jury wcale też nie wyglądało na jakieś oburzone i niezadowolone, także dobrze, że ten element żeście zostawili. Wrócę jeszcze do wczorajszego dnia, bo miałem okazję widzieć ten wielki koncert i być tam, oglądać, co się działo. Jakie są twoje wrażenia po byciu przed tą wielką publicznością? Już nie mówię, że telewizyjną, ale tą publicznością, którą widziałaś przed twarzą na stadionie.
Ja telewizyjnej w ogóle nie odczułam, nie myślałam nawet o tym, że tyle osób to ogląda. Miałam dwa wejścia, jedno było emisyjne, drugie nie było emisyjne i emocje w ciągu tych dwóch wejść były dokładnie takie same, czyli bardzo duża ekscytacja, bardzo duża adrenalina, ogromny stres. Przy drugim miałam trochę większy komfort, dlatego że no, po pierwsze znałam już scenę i widziałam tą publiczność, ale też przez to, że była zapowiedź, to mogłam sobie wyjść tak 10 sekund wcześniej, tak spojrzeć i po prostu być w tamtym momencie i to przeżyć. I jakie emocje, ciężko to opisać, niesamowite. To jest chyba słowo, które opisuje to najbardziej.
Ty też byłeś na scenie, prawda?
Też byłem. A ja to tak zamknąłem oczy, otworzyłem, już mnie nie ma na scenie. <laughs> 10 sekund byłem.
Wojtek właśnie nie miał tej możliwości, żeby tam trochę pobyć.
Ogólnie... Ale byłem, oglądałem, jak Julka śpiewała tą noc, tak? I jak czekałem na to swoje wyjście, to wtedy rzeczywiście patrzy się na ten ogrom tych ludzi, ale w momencie, gdy już wyszedłem na tą scenę, to po prostu nie widać ich zupełnie, po prostu jest czarne tło, nic nie widać. Albo byłem, nie wiem, czy taki byłem skupiony na tym, czy co mam zrobić w danym momencie, czy stres, czy co, ale nie czuć tego aż tak, może później jak się dłużej trochę jest na tej scenie, to czuć, ale na początku w ogóle nie miałem.
Ja przy pierwszym wejściu też tak miałam, że w ogóle nie skupiłam się na publiczności. Jakby była choreografia, ja, muzyka, koniec. A przy drugim wejściu się tak rozejrzałam i doświadczyłam tego, więc cieszę się, że też tak miałam to podzielone fajnie.
A jak się odnosisz do tych krytycznych komentarzy, w których główne słowo, które się przejawia, to jest przede wszystkim playback?
I ja śpiewałam wczoraj z playbacku, dlatego że no, przez przygotowania do Tańca z Gwiazdami nie miałam za dużo czasu na przygotowania do samego roztańczonego narodowego. Choreografii tanecznej uczyłam się na 3 dni przed. Grałam dwie densowe piosenki moje, I to nowe, których nie miałam jeszcze okazji śpiewać na lekcjach śpiewu. No i co, chyba po prostu nie chciałam ryzykować, bo już i tak wystarczający stres miałam przed samym faktem zagrania na Narodowym, plus zadyszka wynikająca z tańca, plus to, że tak krótko czasu miałam, tak mało czasu miałam na naukę tych choreografii i nie chciałam sobie dokładać, chciałam zrobić dobry show i mam nadzieję, że mimo wszystko się podobało.
Czyli jakby potwierdzić taką tezę, że czasami playback wypada, tak jak czasami w przypadku inauguracji prezydentury w Stanach Zjednoczonych, jak wielka gwiazda śpiewa hymn Stanów Zjednoczonych, to też jest playback, że czasami trzeba na to postawić, żeby w imieniu dobrego show.
Myślę, że każdy artysta może sobie na to sam odpowiedzieć. Są artyści, którzy nie wyobrażają sobie zagrać z playbacku i to ten głos robi największe emocje i mogą wyjść sami po prostu stać na tej scenie, się nie ruszać i ten głos zrobi robotę. Ja niestety nie mam takiego głosu, no nigdy nie miałam talentu do śpiewania. To jak teraz śpiewam jest wynikiem mojej ciężkiej pracy i nad tym głosem i nie czuję się jeszcze na tyle silna może, żeby po prostu zagrać tam na żywo. Może kiedyś, może w przyszłości, może jakbym miała więcej czasu, to by to wyglądało inaczej, ale zrobiłam co w mojej mocy, żeby ludziom się podobało.
Wciąż się rozwijasz, więc tego ci życzę, żebyś była w jak największych takich umiejętnościach i na scenie muzycznej, i na parkiecie. I bardzo wam dziękuję za rozmowę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Dziękujemy
Cześć.
Dziękuję bardzo.
bardzo. Do zobaczenia.
Odpoczywajcie.